Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Jak wiecie, moi drodzy, miałem test na COVID dziewiętnaście i to pewnie z Instagrama i z Facebooka już wiecie. Teraz wam mówię jeszcze na YouTubie. Jak to oglądacie, to prawdopodobnie dzisiaj dostanę wyniki, najpóźniej jutro. Także te wyniki wrzucę pewnie na Instagrama, Junajted dziewięćdziesiąt jeden, tam pewnie zobaczycie co i jak. No już tak powiem wam, od tygodnia mm, gdzieś mnie tak trzymało i na początku było naprawdę ciężko, teraz już jest coraz, coraz lepiej, więc myślę, że raczej nie będzie e, żadnych dymów, mam nadzieję przynajmniej. E, co do streamów, co do filmów, no to już powoli wracamy. Mam dwa chyba filmy nawet naprzód jakieś tam nagrane, to z tym nie będzie problemów. Ze streamami troszkę dłuższa przerwa jest, ale mam nadzieję, że w weekend już mm, jakieś fut Champions zagramy, tym bardziej, że tak czy owak muszę być w domu, yy, więc coś tam zagram, ale zobaczymy, ile dam radę postreamować. Yy, także dzisiaj nie będziemy przedłużać, odbieramy, słuchajcie, yy, za te rivalsy. Może przy okazji wam opowiem, jak to tam generalnie yy, wyglądało z tymi testami. O, mamy nawet trzecią, trzecią rangę, chociaż dużo meczów rage quitowałem, bo dogrywałem te ostatnie mecze tak naprawdę w poniedziałek rano.
Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie.
To lecimy. Dwie paczki są tych Electrum Prime. Co do samego testu, no to najpierw wiadomo rejestracja, sprawdzenie, czy mam te objawy. No to wiadomo, wyszło, że mam te objawy, praktycznie wszystko z tego tam spisu się zgadzało. No i w sumie potem już mnie po prostu skierowali na te, na te badania, na badania, które trwały poniekąd trzy cztery minuty i to kompletnie nie było żadnych kolejek. A to był na pewno dla mnie jakiś tam duży plus, bo powiem wam, że o, nie chciało mi się za bardzo tam czekać, no i też nie najlepiej się y, czułem. W każdym razie to całe badanie polegało na tym, że y, zabierali wam jakiś tam wymaz z gardła, y, z nosa, bardzo głęboko to w ogóle było, było wkładane, że o Jezus Maria, że nie polecam, jak ktoś będzie miał, to na pewno nie będzie to mm, przyjemne. Tutaj mamy jakiś walkout swoją drogą, Adebayor, czy zmienili mu kolor dłoni? Chyba nie. I no, no, witamy, witamy, dwadzieścia osiem patchów, nadal Adebayor yy, niezmieniony. O, zobaczmy, co mamy oprócz tego Adebayora. Hmm. Oprócz tego Adebayora nic nie mamy. No i w każdym razie, potem jak wybrali te wszystkie wymazy i tak dalej, posprawdzali tam te wszystkie dane, yy, dane kontaktowe pobrali, to yy, mogłem już wracać do domu. Więc to tak naprawdę cały proces trwał trzy cztery minuty może. Yy, więc nic tam specjalnego to na pewno nie było. No teraz kwestia tylko, żeby, żeby nie mieć tego kowida, no i jak najszybciej wyzdrowieć, bo powiem wam, w lato mieć chorobę to jest chyba najgorsze, co, co może spotkać. Nienawidzę być chorym w lato, a co ciekawe, w zimę to mm, praktycznie nie choruję, no to a może dlatego, że nie wychodzę, to może dlatego, <coughs> kurczę, ale, ale tak jest właśnie, ale tak jest, taka prawda. E, także dzisiaj trochę będę tutaj januszował e, i mamrotał, nie będę jakiś tam mega aktywny, chyba że będzie jakaś ikona zaraz, to może się właśnie ozdrowieje, ale dobra, jeszcze jedna paczka.
Yy, została za te trzydzieści pięć tysięcy. No i potem przechodzimy do nagród za fut Champions. Za fut Champions, słuchajcie, gdzie wyrzuciło mnie z serwerów ogólnie trzy razy. Taka ciekawostka ogólnie. Yy, więc naprawdę cały czas jak patrzyłem też na jakieś streamy innych osób albo jak ludzie komentowali, to wyrzuca z serwerów cały czas i napiszcie mi też w komentarzu, czy was też tak wyrzuca z tych serwerów, bo to jest naprawdę yy, już chyba przesada, żeby na tym etapie gry były problemy z serwerami, gdzie grało wiele mniej osób. W pierwszy dzień w piątek dwa razy mnie wyrzuciło z serwerów. Miałem bilans trzy dwa, yy, także totalna, totalna masakra. No i potem wszystkie mecze dograłem sobie, w niedzielę dograłem sobie do Golda trzy, a w poniedziałek rano ja i tak teraz praktycznie wstaję o szóstej rano, bo nie mogę spać, yy, więc sobie tam po szóstej wstałem, chyba około siódmej zacząłem grać i do Golda dwa sobie dobiłem. Jeszcze myślę, że gdybym miał pół godziny więcej, to byłaby szansa na Golda jeden dograć. Yy, natomiast no tutaj już nie było, nie było czasu, ale po swoją drogą polecam grać w poniedziałki, naprawdę każdy mecz yy, był dosłownie do jednej, do jednej bramki, wszystko kończyło się w pierwszych yy, połowach. No a teraz mamy właśnie te nagrody za Golda dwa. W sumie jest ta gwarancja tego overalla dziewięćdziesiąt, więc zobaczymy. O, to niezły overall, Gignac dziewięćdziesiąt trzy, no to chyba nie o to chodziło. No i teraz zobaczmy, czy będzie zdecydowanie lepiej. O kurczę, Immobile dziewięćdziesiąt sześć. Wybierzemy tego Immobile dziewięćdziesiąt sześć i potem go odzyskamy na webapie i potem się przepali na, jakieś, na jakąś ikonę może, kto wie. Zobaczymy, także tego Immobile quickselujemy, żeby nie tracić czasu. No i teraz jeszcze te paczki za fut Champions, czyli paczka za dwadzieścia pięć i dwie za pięćdziesiąt pięć tysięcy. W ogóle tutaj trochę tych paczek sobie uzbierałem, ale w piątek będzie nowy event i myślę, że na ten nowy event właśnie otworzymy sobie te paczki i mam nadzieję, że coś ciekawego uda nam się yy, trafić, bo będą, będzie jakaś nowa drużyna, nowe, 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 nowa drużyna, nowe, nowe, nowe różne karty do trafienia. Może dadzą karty Toty, nie wiadomo jak to jej rozegra, yy, bo teraz chyba z czterysta kart można trafić, a co dwa tygodnie te karty mają się zmieniać, więc myślę, że warto tutaj już poczekać, nie będziemy kombinować. Jeszcze te dwie paczki za ten fut Champions faktycznie otworzymy. Tutaj będzie, nie wiem kto, kolejny walkout, ale Kramaric osiemdziesiąt pięć, no to szczyt marzeń nie jest, ale pewnie taki S B C tam się przyda. Teraz widzę, że mnóstwo jest tych S B C-ków. Yy, miałem sobie też pograć to tych, o te różne karty, ale, ale to sobie zostawię chyba na przyszły tydzień, bo chyba i tak do końca sezonu tam jest czas na to. A chciałem Bruno Fernandesza czy Mendiego sobie zrobić. Swoją drogą napiszcie, jaka według Was jest najlepsza karta póki co z tych S B C, która wyszła. To mi też pomożecie z tym, co mógłbym ewentualnie zrobić, jaką kartę polecacie. I ostatnia paczka. I po tej paczce też przejdziemy, słuchajcie, do nagród za fut Champions, za top sto, za dziesiąte miejsce na świecie u mister Kosaka, tutaj S P D, więc bez wielkiej y, historii tym razem. Także na Rayo Esports, no tak biednie, no do overall jedynie spoko, do, do przepałki na ikonę, ale poza tym nic ciekawego.
Na Instagramie wrzucę potem wyniki, jak dostanę na tego kowida. Mam nadzieję, że będzie negatywnie. A Was zapraszam do dalszej części odcinka. No i teraz, moi drodzy, przechodzimy do nagród za top sto, a tutaj dziesiąte miejsce na świecie. No i teraz nowe nagrody. Zobaczmy, co w tych nowych nagrodach ciekawego dostaniemy. Bo na początek yy, mamy Immobile dziewięćdziesiąt sześć. No i to jest jedyny słuszny wybór, ale pod przepałkę myślę, że ok. Natomiast do grania czy jakiś game changer, no to to na pewno nie jest. W drugim player picku otrzymujemy Santiago Cazorla dziewięćdziesiąt cztery. Och, no nie wygląda to najlepiej. Jestem ciekawy, co będzie w paczce za top sto z jedenastoma takimi e, kartami. Chciałby się powiedzieć totsami, bo niby te totsy lecą, ale tam już wiadomo, że będzie totalny miszmasz. E, w trzecim piku Milinkovic-Savic dziewięćdziesiąt cztery. Trochę o nim sobie żartowaliśmy i ten Milinkovic-Savic wypada jako trzeci. Ale zobaczcie, jaki zielony link będzie miał z Immobile. No właśnie, no to chyba jeszcze Acerbi dołączy do tego z Lazio Rzym. Zobaczmy. Nie, jest teraz Atal. No myślę, że tego Atala tutaj wybierzemy, a nie pójdziemy w overall chyba, bo ten Atal naprawdę świetny. Także tutaj, moi drodzy, oczywiście wybieramy Atala. Karta naprawdę godna polecenia. Sporo już zagrał na Legendary Angels i na pewno warto. A tutaj jeszcze ciekawe karty dołączą, bo David Luiz i Hulk. Ten Hulk wygląda przekosmicznie. Dawaj Hulka, przeznaczenie S B C, dobra. Także tutaj wybieramy tego Hulka dziewięćdziesiąt cztery, więc te piki za top sto są ok, nie są jakieś rewelacyjne, e, wybitne, natomiast są po prostu ok. E, dwóch może przyda się do, do grania, natomiast reszta pewnie pójdzie na e, przepałkę. No a teraz przed nami do tego mamy, słuchajcie, cztery paczki za sto tysięcy aż. No i do tego paczka z jedenastoma piłkarzami, letni żar. No, może być ciekawie, natomiast zobaczmy. Pierwsza paczka nie od razu za sto tysięcy, zobaczymy, co tutaj może nam ciekawego wylecieć. To w końcu dziesiąte miejsce na świecie i od razu mamy walkoucik z Hiszpanii, S P O, czyli będzie Isco osiemdziesiąt sześć, bez wielkich szaleństw, ale też jest Joelinton. W ogóle myślałem, że ta karta ma szansę coś ugrać, jakieś kolejne informy, ale to był kompletny niewypał, patrząc z perspektywy ca-, całego sezonu. Do tego był Bonucci, oczywiście jeszcze drugi walkout. Natomiast my potrzebujemy większego boom. Potrzebujemy większego boom, no i może w tej drugiej paczce za sto tysięcy zobaczymy. To boom. Na pewno będzie walkout, to już wiemy na sto procent. Natomiast tutaj, e, raczej nie ma co oczekiwać na jakieś wielkie fajerwerki. Fuenzalida osiemdziesiąt siedem overall.
Ah, no dobra, i do tego Pizzi, no to też podwójny walkout. No powiedzmy, te walkouty sypie. Dwa walkouty ee, na paczkę. Jest to jakiś plus. Natomiast, czy może być coś lepszego? Zaraz się przekonamy. Także, moi drodzy, lecimy już z trzecią paczką. Teraz za sto tysięcy, no i zobaczymy, yy, czy będzie podobny boom, czy nie będzie. A będzie, także no trzecia paczka, trzeci walkout z rzędu, jest Argentyna, jest napastnik i jest Kun Aguero. Okej. Chociaż już na tym etapie gry nie jest to karta warta jakieś, jakieś tam miliony. Yy, natomiast no ten Aguero poczwórny, poczwórny walkout. Yy, w tym momencie Aguero w okolicach pięćdziesięciu tysięcy. Tutaj Saul też coś tam, no tutaj już powiedzmy zdecydowanie lepiej. Yy, jeszcze tu był walkout. Pięć walkoutów w jednej paczce. Tego jeszcze nie grali. Widziałem paczki kiedyś z pięcioma tostami, z totsami. E, natomiast tutaj pięć walkoutów i to naprawdę e, niezłe. Natomiast zobaczmy. Kolejne. Czwarta paczka ze sto ka i kolejny walkout. Portugalia. P P, no to nie, to już będzie Pizzi. Czyli tutaj już bez strzału. E, natomiast jak na cztery paczki za sto tysięcy i lecą wszędzie te walkouty, to jest wręcz niespotykane. E, no i w takich momentach trzeba się cieszyć. Bo naprawdę nie pamiętam, kiedy w paczkach za sto ka tak było. No dobra, co my tutaj mamy? No i teraz paczka z tymi jedenastoma piłkarzami. Tak, patrzcie, co możemy tutaj trafić. Ones to watch, straszny krzyk. Drużyna fazy pucharowej, droga do finału, przyszłe gwiazdy, bohaterowie. No, okej, okay, zimowa aktualizacja, zmiennokształtni, urodziny FUT lub T O T S. Szkoda, że toty nie można. To myślę, że było też jakieś urozmaicenie, ale może w kolejnych tygodniach ujrzymy też karty toty. No paradoksalnie można tu wszystko trafić i ta paczka może być e, tragiczna, ale oby tutaj było boom. Zobaczmy, leci paczka z tymi jedenastoma Januszkami. Jeśli to będzie letni żart, czy letni żar? O nie, te flary chyba, chociaż nie, to chyba będzie T O T S. Ale Niemiec, S P, Bayern Monachium. Mam wrażenie, że to będzie tragiczna paczka. Mam takie wrażenie. Ale pomińmy i zobaczmy. No okej. Ciężko mi powiedzieć. Ach, by trzeba było porównać z innymi paczkami za top sto. Natomiast tutaj e, Müller, no powiedzmy ponad trzysta tysięcy. Sommer stuwa, czyli czterysta. czterysta koła. Tutaj mamy e, pół miliona. Savic, no powiedzmy no dwieście, tak no trochę naciągnijmy siedemset tysięcy. E, Henderson też dwieście, dziewięćset tysięcy. E, Gnabry powinien troszkę więcej, tak jest dziewięćset, czyli jeden dwa miliona. Oscarito jeden trzy miliona. Felipe Anderson okej, jeden siedem powiedzmy.
jeden, siedem, jeden, osiem. No i teraz te dwie karty. Okej, czyli będzie dwa miliony. Czyli wychodzi, słuchajcie, no lekko ponad dwa miliony końców yy, z paczki za top sto. Biorąc pod uwagę, że wszystkie ceny tak pospadały, te dwa miliony, to nie jest jakaś chyba wielka tragedia, ale na pewno mogło być zdecydowanie lepiej.